Rodzice Ali nam pomogli. Ty dałeś na pierwszy wynajem sam kasę.
Cześć. Z tej strony Lena Gamingowa.
Ganesh. To chuja?
No i był update, więc sorry, że mi tak zaklina, ale był update i właśnie się dziwię tego, znaczy była aktualizacja, więc teraz chcę coś przeczytać. Piszą, że coś brzydkiego opisane, ale okej. O co chodzi? Dobra. Ja przeczytam. Cześć, Lena 88895. Nowa aktualizacja sprawia, że awansowanie na kolejne poziomy jest jeszcze bardziej ekscytujące. Na każdym nowym poziomie odblokowujesz nowe przedmioty w sklepie, nowe funkcje, nowe urządzenia i nie tylko. Na niektórych poziomach otrzymasz nawet ekskluzywne przedmioty. Masz już wysoki poziom? Nie martw się, też je dostajesz. Czas zdobyć trochę expa i zacząć odblokowywać te wszystkie niesamowite funkcje i przedmioty.
W ogóle nie w moim typie.
No i proszę bardzo.
Weź.
Zobaczymy, czy coś się nie zmieniło.
Nawet Patrycja ma lepsze warunki.
Uuu, ej, patrz, jakie fajne.
W ogóle jej nie pamiętam. Dobra, nie wiem.
I trochę się fajnie zmieniło.
Może sobie pogadacie, to coś ci się więcej przypomni.
Się nagrywam i zaraz przechodzimy do parkouru. Parkura czy parkouru, nie wiem. Patrzcie. Nagrywam.
Ile razy tak można się bawić?
Wam.
Tydzień?
<laughs>
Dobra, ja to już mam naprawdę dość.
Nagrywam.
Trudno.
No.
Nie czekasz? Może dobrze spać.
Zaraz takie lagi w tym odcinku, ale nie rozumiem. Nagrywam, nagrywam, nagrywam.
Naprawdę, Mela, bardzo doceniam to, jak pomagasz swoim przyjaciołom i naprawdę się o nich troszczysz.
No to...
To naprawdę bardzo fajna cecha. Już od dawna chciałem ci to powiedzieć, ale naprawdę bardzo mi się podobasz.
Dobra, wreszcie.
Nie wiedziałem, jak ci to powiedzieć, Herbatkę wam zrobimy.
Napisało mi się, czekajcie, może to jednej takiej dziewczyny zadzwonię, której nie znacie, ale ja znam. Może z nią zagram.
Siedzicie, mieliście.
Ale nie wiem, czy mnie włączę.
Postawię wam tutaj.
Dziękujemy bardzo.
Smacznego.
Tak, Przemek przyniósł.
O nie, ona jest na siatkówce, kurde. Ej, to będzie głupio, jak teraz jej tata odbierze, więc jak odbierze jej tata, to zatrzymam odcinek i zaraz będę wracać, ale
Proszę.
chyba nie. Martyna!
Nie odezwałeś się do mnie ani słowem.
Lolek, bolek.
Zaraz zwariuję.
No, pozdro. Pozdro Lizzy, Lizzy 2.
Nie wiem, co mam powiedzieć.
Pozdro.
Cały czas o tym myślę.
Lizzy, Lizzy 2.
Nie chcę mówić czegoś, czego bym żałował.
Się zaproszę.
Właśnie, ale powiedz mi wszystko przez już.
Damy tutaj Lizzy.
Ja muszę wiedzieć, co ty tak naprawdę czujesz.
Lizzy, Lizzy. Ej, Martyna.
Naprawdę
2.
to czuję, że wbiłaś mi nóż w serce.
No ej, widzicie. O, mam Lizzy, Lizzy 2. Zaprosimy się ją do znowu.
Kocham cię.
Dobra,
Kocham cię.
dobra.
Kocham cię.
O co Lizzy, Lizzy 2 nie chce mnie?
Bo już tak nie jest.
Hello.
Ja też cię kocham.
Napisała do mnie post, napisała do mnie hejty, dobra.
Ale kompletnie pierwsza spełniła cię.
Trudno, nie chce mnie, trudno, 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 trudno.
Oszukany, upokorzony.
Po co ja ją pozdrawiałam, to ja nie wiem.
Arek, ja naprawdę nie wiem, dlaczego to zrobiłam.
Ej, jak ją zobaczycie pierś.
Naprawdę nie chciałam cię oszukać.
Mam, no Lizzy, Lizzy 2. Dobra, to daję tak.
Mi się nie Co teraz powiedziała, to się nie zrozumie.
Lizzy, Lizzy 2. Ja cię pozdrowiłam.
Ja wiem, że nic mnie nie usprawiedliwia, wiem, że to, co teraz powiem,
I widzicie, jakie to chamstwo? Piszesz, że nagrywasz, ona pisze hejty, ale ty piszesz pozdro, a ona nie chce mnie.
jeszcze bardziej niż wcześniej. Ja naprawdę bardzo chcę, żebyś mi wybaczył.
Nie rozumiem tego. No i wbij tu level może się poprawiło.
Boję się.
Moja koleżanka nie odbiera, to może jeszcze jedna odbierze?
Zostanę to.
Nie wiem czemu. Dobra, może jeszcze jedna odbierze.
Nie.
Gdzie ty jesteś? Kontakt aktyw. To jak nie odbierze, to się będzie zadzwonić.
Zostanę to zrobię dla siebie.
Może pójdziemy do pokoju, porozmawiamy na spokojnie.
Coś tu pogram.
Pójdziemy?
No trochę się...
Jak ty się obudziłeś po operacji, to tak już kompletnie nic nie pamiętałeś?
Co? Czekajcie.
Człowieku, nie pamiętałem kompletnie nic. Ja zapomniałem, jak się mówi. Chciałem coś powiedzieć, wiedziałem co, ale nie mogłem dobrać słów, człowieku.
Ja do niej
Ja sobie nie potrafię tego wyobrazić.
Ej, widzieliście to?
Nie fajnie.
Takie siema. Ona ma taką pocztę głosową, ale...
Jakiś team building czy coś?
No oczywiście, że był.
Ej, bo ja nienawidzę tej...
Szczerze, dawałem wam góra miesiąc, a wy byliście cały czas ze sobą i to było zajebiście.
Tu są wiatraczki.
No dopóki się nie rozchorowałeś.
Dobra, czyli ta mnie nie chce.
Ala skończyła zajęcia.
Ta.
Robert przyjechał prosto ze szpitala.
Może ta będzie chciała. Ale nie wiem, czy odbierze. Ja myślę, że odbierze, bo to jest moja najlepsza koleżanka.
Takie zamieszanie, nie? To może sobie gdzieś usiądziecie i na spokojnie pogadacie?
Lagi, lagi i tylko te lagi.
Cholera. Ja dalej nie mogę uwierzyć, że to wszystko jest nasze.
Muszę żyć w tych lagach, no.
No nieźle nam się to rozkręca.
Patrzcie, hop, hop.
Jak ty się czujesz?
To! I widzicie?
Lekarze mówią, że jak na tą akcję, co miałem, to całkiem nieźle, wiesz, ten guz był dość duży.
No ja nie wiem. Ja wyjdę.
Nie, spoko.
Dawno temu wróciłeś z Niemiec?
Ej, widzicie, że nikt nie chce ze mną rozmawiać.
Już chwilę temu, ale na początku byłem totalnie warzywo. Tu rurka, tam rurka. Masakra.
No ale już lepiej, tak?
Widzicie? I tak się właśnie załatwia. Co on napisał?
No,
No.
No co?
to naprawdę nie pamiętasz.
Nagrywasz? Ta.
Nie. I jeśli mnie choć trochę znasz, to wiesz, że ja zawsze jestem szczery i walę prosto z mostu, nie?
Tak.
Próbuję sobie przypomnieć, patrzę na ciebie, myślę, czy coś styka, ale no nic.
Okej.
Kompletnie nie styka nic.
Dobra.
Dobra, to powiedz mi, co ja mam robić.
Nie wiem. Rozmawiam z tobą, patrzę na ciebie i mam wrażenie, że widzę cię pierwszy raz na oczy.
Nie wiem, może się będą pogadanki na box, ale nie wiem.
No dobra, ale będę
Może ja zaraz wracam, bo przyjdę do innej gry, więc zaraz wracam.
Słuchaj, Sebastian mi o wszystkim powiedział. Słyszałem, że było zajebiście i w ogóle, ale